<clears throat> Z siódmą bramką, ósma nieuznana. No i zaczyna SKS. Jak mówiłem, chodziło nam głównie przede wszystkim o uhonorowanie waszego święta, o to, żeby była zabawa, o to, żebyśmy mieli okazję pogrania z tymi, których podziwialiśmy na co dzień podczas ich ciężkiej pracy, czy to lekkoatletycznej, czy też musi pokazywać, nie tylko prowadzić zajęcia, także widzimy, jakie umiejętności ma jeden z profesorów, z którymi z wami na co dzień współpracują. No i czekamy na akcję młodzieży. Proszę, na razie spokojnie, powoli, z pietyzmem budują swoją akcję w ataku pozycyjnym. Są możliwości wyboru, dobre dogranie w środek, prostopadła piłka, szansa na piątą bramkę, ale Szparek flagą, powtórka. No. Przecież przypomnę, czwarty mecz, a to druga połowa tego trzeciego, a więc jeszcze ze 4 minuty grania. No i dobrze, bo to jest tak dwie bramki różnicy, ale dwie bramki do odrobienia, to już jest wciąż kontakt, to jest 5-7. No i proszę, kolejna szansa SKS-u, dwójkowa akcja, ładną lewą stroną, popatrzmy, jak to rozegrają, jak to skończą z daleka. Akcja!
Reszty świata. Jeszcze jeden gol i SKS będzie remisował z resztą świata.
Sebastian Mila wziął sprawy w swoje ręce, proszę, szybka odpowiedź na wszystkim pozostałym, że jednak warto marzyć i te marzenia warto realizować. Bądź aktywny nie tylko w dniu dziecka, myślę, że to jest hasło obowiązujące. Zapraszamy wszystkich, którzy brali udział w tym meczu, a więc zarówno gwiazdy, jak i zespoły SKS-u do wspólnego zdjęcia na boisku. Zapraszamy.